Kochani rodzice, chciałabym Wam podziękować przede wszystkim za trzy magiczne słowa, za dziękuję, proszę i przepraszam. I przede wszystkim za to ostatnie słowo, ponieważ ono zostało przeze mnie nadużywane w dzieciństwie.
Kochani rodzice, chciałbym przede wszystkim podziękować Wam za życie i za to, że w nim aktywnie uczestniczycie.
Mamo, chciałabym Ci podziękować przede wszystkim za naukę skromności i oszczędności, za to, że nauczyłaś mnie odróżniać rzeczy zbędne od niezbędnych i teraz w wieku dorosłym wiem już, co jest dla mnie ważne i na co mam przeznaczyć pieniądze, a na co nie.
Mamo, za każdą chwilę wspólnie spędzoną, za to, jak mnie wychowałaś i za to, że nauczyłaś mnie szacunku do życia i do kobiet. Za to chciałbym Ci podziękować.
Tato, Tobie chciałabym podziękować przede wszystkim za szczodrość, za wszystkie skrytki, gdzie chowałeś małe prezenty i te większe prezenty. Doskonale wiesz, o co mi chodzi.
Tato, za to, że byłeś przede wszystkim dla mnie wzorem, że byłeś moim bohaterem, a teraz jesteś moim przyjacielem.
Kochani rodzice, dzięki Wam możemy dzisiaj i też przez najbliższe dni cieszyć się razem miłością. Dziękuję Wam, że mimo odległości, nawet 3600 kilometrów stąd, byliście dla mnie zawsze wsparciem, bardzo dużym oparciem, bardzo, bardzo dużo miłości mi dawaliście i nigdy Wam tego nie zapomnę.
Za każdą godzinę poświęconą mi, tato i mamo, za każdy kilometr, który przejechaliście ze mną, za każde odwiezienie na basen i za każde zawody, na których byliście. Dziękuję Wam za to, że tolerowaliście wszelkie moje wybryki, kolczyki w uszach, kolczyk w języku, moje tatuaże. Za to, że zawsze potrafiliście mnie pochwalić, jak i również skrytykować, jeżeli faktycznie moje pomysły były dosyć idiotyczne.
Rodzice, chciałabym Wam też podziękować za wszelkiego rodzaju modne ubrania, które zawsze do mnie spływały z daleka z Anglii. Zawsze byłam najmodniejsza, najładniej ubrana i najpiękniejsza. I mamo, Tobie chciałabym podziękować za urodę.
A Wam, drodzy teściowie, przede wszystkim dziękuję za Martynkę.
You can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I Never let you go. When I'm away,
Rodzice, chcieliśmy Wam podziękować za Waszą miłość, za Wasze wsparcie, za pomoc duchową, materialną,
Teściowie. Za rodzeństwo, za dzieciństwo.
za pasję i w szczególności za ten dzień.
Jak to wyszło w miarę? Dobra, to może... A, bo to się kręci cały czas? Nie, chyba nie. Cały czas. A. <laughs>
Ale odwróciłeś się.
No dobrze.
Nogi miałeś biec!
A, no faktycznie zapomniałem. Dobra.
Może być no tak za szybko? No tak.
Co tam jeszcze?
Moment, moment. <laughs> Naprawdę, ale strasznie.
Tu było szczegóły.
Nie wiem, co dalej. Co tam jeszcze było?
Było o sporcie, było o dzieciństwie, było o życiu, było o szacunku do życia i do kobiet, było o imprezowym stylu życia.
Ale ekstra. Ojej.
Co, jesteście gotowi? Nie, nie trzeba, Marcin.